Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Lepa, a to na Tropie Retro, nowy odcinek prezentacji. Zaczynamy od gitarki kompatybilnej z PlayStation numer 2. Straszną ochotę miałem pograć sobie na gitarce za kilka euro, dorwałem na giełdzie. Okazało się, że nie mam Guitar Hero. Byłem przekonany, że mam na PlayStation 2 Guitar Hero. Okazało się, że to nie na to PlayStation. No i teraz potrzebuję jakąś płytkę Guitar Hero, żeby pograć na gitarze. Pierwsze PlayStation Chicken Run, pierwsza gra na Playaka. Gra bez instrukcji niestety, aczkolwiek reszta w stanie bardzo dobrym. Sobie to już nie pamiętam, jak to się znalazło u mnie w domu, czy to z giełdy, czy to gdzieś kupiłem wysyłkowo w jakimś innym pakiecie. Położę na razie tutaj i przejdziemy do takich rzeczy może konkretnych bardziej, mianowicie to <laughs> Sega Mega Drive 1 w kartonie. Karton jak widać w stanie przynajmniej dobry plus. Nie jest powycierany na krawędziach, może delikatnie z jednej strony na froncie, z lewej strony. Ogólnie karton wygląda naprawdę spoko. Przejdźmy do zawartości. Tak się prezentuje zawartość tego opakowania. Jest konsola Sega 1. Teraz może ją zapakuję, jak z powrotem będę wkładał, ją zapakuję w sreberko. No, to będzie dobre na tę konsolę. Zaraz zobaczmy, tak, będzie akurat. Będzie we folii. Mamy tutaj kabel antenowy razem z przejścióweczką od Segi. Jest i zasilacz oryginalny oraz padziszcze od Segi. Można by było przyczepić się, że brakuje kawałka styropianu. Można by było się przyczepić, że nie ma makulatury, ale to karton, który dostałem za darmo od jednego dziadka, więc naprawdę jestem bardzo zadowolony i bardzo wdzięczny. Konsola będzie dumnie reprezentowała sekcję Segi u mnie na regale. Do zestawu Segi mam jeszcze tutaj Króla Lwa. Jest to gra, w którą zagrywałem się dawniej na PC-cie. W sumie tak, PC był pierwszą platformą, na której spotkałem się z Królem Lwem. Dość wymagająca, nie powiem dość, bo bardzo wymagająca gra platformowo-zręcznościowa, znaczy platformówka, która wymaga bardzo dużo zręczności. Dla mnie to dość sentymentalna gra, w którą lubię od czasu do czasu poskakać, pozginąć, niekoniecznie poprzechodzić. Przejdziemy do gier na PlayStation, jakie udało się zdobyć w ostatnim czasie. Może zacznijmy od Sony PSP. Jest to Lord of the Rings Tactics, odsłona Władcy Pierścieni, w którą nigdy jeszcze nie grałem. Wiem, jak to wygląda, mniej więcej oglądałem filmiki w necie, aczkolwiek nigdy nie grałem na PSP w Władcę Pierścieni. O, zaraz, jak tutaj się, tak, żeby to dobrze było włożone. Gra kompletna, udało się wygrzebać w jakimś kartonie za przysłowiowe 2 euro. Niech tutaj będzie w ten sposób. I mamy dwie gry na PlayStation 2. Pierwsza z nich to Blade 2.
Blade Mroczny Łowca. Filmy z serii Blade zrobiły kiedyś robotę. Jeszcze pierwsza część jak wyszła i bodajże Public Domain, zespół muzyczny, czy zespół to muzyczny się nazywał, to jak parkietśniawka jakaś, który podgrywał traki do tego kawałka, no było coś niesamowitego i w sumie to były filmy, w których Wesley Snipes inaczej. Zazwyczaj to kojarzył się ten aktor z filmami kategorii B, których no nie to, że nikt nie oglądał, ale no nikomu się nie chciało oglądać takich gniotów. No to właśnie Blade, można powiedzieć, przełamał troszeczkę ten trend. To był film, dzięki któremu Snipes nie był kojarzony tylko z filmami kategorii B. Fully Loaded to gra wyścigowa z jakimś modelem zniszczeń przypominającym Interstate, może troszeczkę karabiny, działka na samochodach. Nigdy tego wcześniej nie ogrywałem. Po screenach wygląda dość obiecująco. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w grze. I przejdźmy dalej. Dalej mam PlayStation 3 i Bad Company Gold Edition, jak widzicie w takim złotym steelbooku. I w sumie to była gra, w którą nie grałbym na PlayStation. Strzelanki nie są grami, w których ja się czuję dobrze na padzie, ale ten ładny steelbook i przysłowiowe kilka euro spowodowały, że znalazł się w mojej kolekcji. Na lichtarzyku połóżmy tutaj, a tymczasem GTA 5 na PlayStation 4. I chyba za 2 euro bodajże to też gdzieś wygrzebałem z jakimiś innymi grami, w jakimś kartonie z płytami. No żal było nie wziąć GTA 4 kompletnej za 2 euro. I tym oto właśnie sposobem stałem się posiadaczem GTA 5 na PlayStation 4, na konsolę, której jeszcze nie ma, ale będzie. Kolejne dwie gry na Atari 2600 dochodzą do kolekcji: Battlezone oraz Pele Soccer. Kiedyś to Pele był tym piłkarzem, który reklamował swoją facjatą gry sportowe. Nie tak jak teraz jakieś Ronalda, Pedalda. I dwie gierki na Atari 2600 dochodzą oto tym sposobem. A tymczasem zostały nam gry na PC. Może pierwsza z nich to Rainbow Six Trójka, Athena Sword, gra kompletna, instrukcja, płytka, CDK, wszystko co być powinno. Następna gra to Hit Run, czyli przygody Homera w uniwersum Simpsonów. Bardzo fajna gierka. Tutaj mamy trzy płytki, instrukcje, komplecik wydane przez Sierra. Bardzo fajny boksik, dość rzadko spotykany. Połóżmy może tutaj. I ostatni przedmiot jest to Big Box. Big Box wydany przez Activision, Heretic 2. Oh yeah! Stan opakowania naprawdę spoko. Tutaj troszeczkę taki dziwnie wygląda z tej strony, ale nie mniej jak 9 na 10. Mamy płytkę z grą. Są karty rejestracyjne, ankiety do wysyłki w United Kingdom, do odesłania oraz instrukcja. O tak.
Fajna gra w świetnym boksie, wrywana na rynku lokalnym. Kwota, za jaką udało się nabyć Heretika, to około 100 zł, tak, około 100 zł z przesyłką. Tak się prezentują wszystkie zdobycze. Jak widzicie, jest troszkę fajnych gratów. Dajcie znać, co według Was jest tutaj najfajniejszym fantem, najfajniejszą rzeczą z tego lotu. Zapraszam Was do pozostawienia okejki. Zapraszam również do subskrypcji kanału. My zobaczymy się już niedługo. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej!
Over the rainbow.